Siemanko widzowie, witajcie. Jeszcze nie było na tym kanale UDESA 15/16, a moim zdaniem jest to jeden z fajniejszych medów 10 tieru. Naprawdę bardzo mi się spodobał. Zobaczymy, jak po dłuższej przerwie będzie się prezentować na randomach. Początek Leopard. To jest fajna alfa 440 jak na meda, potrafi zaskoczyć. Dobry kamuflaż, ale o dziwo tu zostałem wykryty. Czy zdążę? Ulala, zdążyłem i to jeszcze za 468. Rewelacja. Ja nie będę jakoś konfrontować się o tą górkę. Myślę, że może zagram już bardziej drugą stronę. Chociaż trochę mnie korci jest jedna arta, gdyby tak podjechać na prawo i wychylać się po prawej stronie. Fosz do wyciągnięcia, mamy dużo czołgów po prawej. No dobra, spróbuję rozegrać prawą stronę. UDES ma bardzo dobry kamuflaż, ma fajny pancerz na wieży, małe włazy, kadłub też potrafi odbić. Działo z dobrymi uszkodzeniami na strzał jak na meda. No i to jeszcze nie jest koniec zalet, bo... Dobra, to jest chyba koniec zalet. Penetracja na goldzie taka sobie, 310, idealnie oczywiście nie jest. Jest bardzo dobra depresja działa, tak, jest to tak zwane hydrauliczne albo hydropneumatyczne, zawsze to mylę słowo, zawieszenie. Przez co możemy naprawdę zajmować każdą pozycję i wychylać się na wieżę. Minusem może być momentami mobilność, może być to, że dosyć często zostajemy w zbiorniki, czołg się pali, dlatego czasami warto jest tu zamontować eksperymentalne wzmocnienie na przykład, ale no zobaczcie tutaj, wychylam się w zasadzie idealnie pod tą esetę, tylko teraz trafić i przebić. O, weszło, esetka się odbija i możemy sobie ich tu sfarmić. Gdyby było więcej artylerii, to myślę, że bym tutaj się nie wybrał. Myślę, że bym nie próbował takiej gry, a tak to próbuję. <laughs> Jak sami widzicie, Leopard ucieka, no arta już jedna do mnie strzeliła. Minusem tej pozycji właśnie jest to, że ta arta może nas ładnie wyciągać. Plus jeszcze niszczyciele jakieś ewentualnie, ale tego typu czołgiem tutaj aż żal nie spróbować. Nie wychylać się na esetę, tylko ten obiekt tam zginął. Myślę, że ta esetka już się tak schowała i zabunkrowała z Godzillą, że to nie będzie łatwo im zadawać uszkodzenia, że lepiej będzie wrócić się na tą drugą stronę, jakoś może docisnąć krana 277, może tam spotkałem Mausa, a tutaj już jest za duże centrum uwagi. Na pewno jakaś lodówka, arta, kolejny med, Leopard, nie wiem, ktokolwiek. Już się wszystkie te czołgi poprzestawiały i każdy głębszy wyjazd na tamtej stronie będzie się bardzo źle kończyć, a o wiele łatwiej będzie nam odwrócić jakby równowagę i wygrać tą drugą stronę, niż na siłę pchać się tam. No, bardzo częsty schemat w naszej grze.
Czasami warto zastopować i pojechać w drugą flankę. Minusem na pewno jest Manticora, która na tym środku może dosyć dużo spustoszenia robić, ale my też mamy Manticorę, która żyje. Ich kran z tarapatami, Batchat wjeżdża w tego krana. Gdzieś tu jest jeszcze ten obiekt 277. O, obiekt 277 jest na strzał, więc to nie powinien być żaden problem. W sumie już obiekta nie ma. Więc kwestia taka, żeby dojechać tego krana. Maus powinien być nadal daleko. Godzilla nam tutaj nie zagrozi. Nasza lodówka ma spota chyba cały czas. Kran zaczyna strzelanie, ale chyba zaraz go ktoś dobije. Nie wiem, czy nawet ja zdążę. Okej, i krana nie ma. Jest Manti na spocie. Uwaga, jest bicie na Manticore. I tak, wchodzi to 378, trochę mało. Ale przed nami prawdopodobnie calutki mausik do wydojenia. I na niego najbardziej się czaję. On mógłby pojechać tu do góry i być przede mną, ale też może jakoś dziwnie stać na bazie, albo się wracać i bunkrować. Tego nie wiem. Nie wiem dokładnie, co robi Maus, ale spodziewam się, że raczej gdzieś on stoi w okolicach bazy. Tak mi się wydaje. Z innego wyposażenia, jakie możecie dać na UDES-a, to na przykład turbo. Wcześniej mówiłem o wzmocnieniu, ale dosyłacz i stabilizator to raczej obowiązek, bo to działo bywa kapryśne i potrafi nieraz zirytować. Jest mausidło. Ja się tutaj schowam za kamieniem, podjadę jak najbliżej do niego, żeby lepiej wycelować. Mausik zaczyna się cofać, strzelił na ślepo w ogóle. To ciekawe, zaraz Batchat mu wyjedzie z prawej i prawdopodobnie ja idealnie wyjadę mu na bok, chociaż Maus zaczyna go objeżdżać. Dobra, ładuję złoto, bo jest przodem. Skupiam, dolna płyta, bok, wieża, kurczę, dobra, bok. Na pewno to wejdzie, 494, Batchatowi skończą się pociski. Żeby go dobić, on zaczyna się odwracać niestety. Dolna płyta 420, elegancko. O, strzeli do mnie za 0. Dolna płyta, pięknie. On chce mnie staranować. Zobaczcie na to. Uciekam od Mausa, który próbuje mnie taranować. Tego się nie spodziewałem, ale staranował mnie za 300, gratulacje dla niego. No i mamy dosyć solidną pierwszą bitwę, 4300, kopalnia. To może być dobra mapa dla UDES-a. Są tu dobre miejscówki, żeby wychylić się na wieżę. Może nawet uda się wjechać na górkę, ale raczej wątpię. Jestem ustawiony tak, żeby dać przestrzał na czołgi, które wjeżdżają na górkę, ewentualnie z tej, powiedzmy, rampy wychylę się. Oj, tutaj już jedzie UDES, jest lodówka. Nie chcę zabrać od UDES-a. UDES strzelił. Ja celuję w lodówę. Niestety nie trafiłem, lodówka też nie trafiła, ale spokojnie, lodówka by mnie tu nie przebiła, chyba że idealnie by gościu trafił we włas.
A ja tutaj punktuję lodówkę niestety, ale UDES się we mnie wbił. Obiekt się odbił. Jak się wbił do mnie UDES? Niestety, ale trafił we włas. Mają dużo medów po lewej stronie. Na górkę nie ma co wjeżdżać, bo to by się źle skończyło. Nasz mouse gra prawo. Ich eseta też tam może być. I to jest dobra informacja, bo w najgorszym przypadku tam pojedzie eseta. Wszystkie inne czołgi są zaświecone albo na środku, albo po lewej. No i razem z mausikiem możemy powalczyć z esetą. Ważne jest to, że oni nie mają górki i z racji tego, że nie mają tej górki, to ja pojadę dookoła, tak żeby mieć ogień krzyżowy na esetę na przykład. Jest i ona, o wilku mowa, mouse przebija. Ja tu objeżdżam, objeżdżam, objeżdżam. Mniej więcej zaraz mógłbym mieć na esetę bicie, ale wolę zająć jeszcze troszeczkę pewniejszą pozycję, czyli oczywiście chodzi o te krzaki. A czy uda mi się jakoś tutaj pacnąć esetę? Chyba jednak nie. Budynek zasłania. Co to tam walczy? Dobra, nikogo tu nie widzę. Eseta zaczyna się cofać. Bok wieży dostanie, ale mogę mieć spota. No niestety mam spota, od razu się cofam. Teraz już jakiś czołg może być wcelowany we mnie. Oj, rykoszet do esety, niedobrze. Pytanie, czy ona mi przedłużyła tego spota? Myślę, że chyba nie. Eseta będzie się tutaj cofać, czy nie? Nasz mouse wywiera coraz większą presję, ale mamy 6000 w ogóle przewagi HP. Natomiast lodówka już tu jest pewnie wcelowana. O, zaświeciłem Conwaya. Dostanie. Pięknie. I cyk, ode mnie jeszcze 452. Esetka zaczyna się cofać. Ja spota nadal nie mam. Oj, prawie byłby bok wieży. Jest dolna płyta, wiadomo. Ale jakoś bardziej się czaję na ten bok wieży. No i zobaczcie, nie przebiłem tej dolnej płyty, niestety. Ale dobra, 250 metrów, 6000 nadal HP różnicy, jest bok wieży i mamy 467 uszkodzeń. Nasza woda wygrała, to znaczy lewa strona. Nie przebijam, no muszę załadować złoto na dolną płytę esety. Na PCR-ku 254 penetracji, jak widzicie, to za mało, żeby pod takim kątem wbić się w dolną płytę, niestety. Ale gdzie jesteś tą esetką? Na szczęście nie mają już lodówki, to połowa sukcesu <laughs> dla mnie. Arta strzela na ślepo. No dobra, może sobie strzelać. Dużego znaczenia chyba to nie ma.
Myślę, że nasz mouse mógłby śmiało podkręcić. Ja zaznaczę mu, że pomogę ci. Myślę, że jak on podjedzie, to wtedy... O, bok wieży piątki, może to weszło. Akurat ładuję, ale pewnie przeładuję. No, dobra, dolna płyta, 426, elegancko. Oj, zaświeciła mnie prawdopodobnie piątka. Rozwaliła budynek. Dobra, dobra. Nie ma lodówki, więc aż tak się nie obawiam wszystkiego. E5. Celowałem we własnie, udało się. 2300. E5 na ślepo strzeliła. Kolejna próba, może to weszło. Zobaczymy po bitwie. Koris od boku. Tu może fajnie wejść. Wracam do APCR-ów. I to ładnie wchodzi. 444. Okej, nie mam ciągle spota. 7 do 4. Cały czas tu dominujemy przeciwnika. Maus powinien rozwalić asetę. Czy Hori się jakoś cofnie? Chyba nie. Maus nie rozwalił asety. Batchat zaczyna gdzieś tu pracować. Czy ja mogę rozwalić asetę? Trochę boję się takiego strzału za 750. O, niestety, ale... Dobra, tutaj w bata chyba mam przestrzał. A chyba jednak nie mam, a tak mi się wydawało. Zobaczcie, że się zrobiło 3000 różnicy. Tutaj jest bicie na bata. Ale znowu nie weszło. A spróbuję jeszcze raz. To są te okolice. Znowu nie weszło. No i ta bitwa jest jeszcze, że tak powiem, do przegrania. Znaczy jak Tiger ma dużo HP, prawdopodobnie na H2 nic nie robi. Szarfudur też nic nie robi. I ten jeden strzał od E5 za 472 naprawdę boli. Face na strzała. Uf, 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 uf. A jak Tiger ma HP? Ma, tylko że jakoś mu nie wierzę, że tak powiem. Dobra, może podjadę pod tą E5. Gdzieś od lewej strony z tego środka myślę, że mógłbym jakoś wyciągać te czołgi ze swoją depresją i pancerzem. To jest jak najbardziej możliwe. No zaraz to się okaże. Piątka podjeżdżająca. Nasz Centurion też dojechał ładnie. Piątka się nie patrzy, próbuję od tej strony. Dobra, przebiłem, a piątka strzeliła. Okej, jak Tiger nawet się uruchomił, więc fajnie. Próbujemy teraz tego obiekta wyciągnąć. Dojeżdżamy sobie, jest i obiekt. Oj. Oj, oj, oj. Dobra, dobiłem go na farcie. Nie był to w ogóle skupiony strzał, ale udało się. Chciałem się cofnąć. Tu były problemy, żeby się cofnąć. Batchat jest tutaj. Musiałem od prawej strony, bo miałem załadowanego golda.
A hit by nie przeleciał przez murek. Arta z lewej strzeliła. Jest tutaj artyleria. Dobra, schowana. No to jedziemy po arty, więc został sam deser, creme de la creme. O, jest batczatynka. Skupiam działo. I trafiam. 440, pięknie. A pamiętam, że UDES-em dobrze się niszczył arty właśnie przez tą alfę. Bo dużo medów, no musi oddać dwa strzały, a tutaj możemy na jeden strzał zabrać. Chociaż tu już nie będę kombinować z żadnym hakiem, akurat tarta była obita, 4 fragi, 4200. Nie wiem, czy coś na ślepo weszło, czy nie, to zaraz zobaczycie. Przełęcz. Już dwa czołgi ciężkie przejeżdżają na lewo. Ja chciałbym zagrać lewo, ale pytanie jest takie, czy my będziemy mieć wystarczająco dużo czołgów po lewej stronie. Próba strzału Manticore nieskuteczna. EBR się będzie wychylać, czy się nie będzie wychylać? No. Chyba kolega się tu wychyli, coś czuję. Tak jest. I dostał. UDES ma niską sylwetkę, nikt nie powinien mieć na mnie bicia. Ja tu znowu się wychylę na wieżę. Odpalę moje zawieszenie. Ale nic mi to nie da. 60 TP z naszej strony. Podwójnie jedzie sobie na tę flankę. To są mocne czołgi. Mogą ze spokojem utrzymać dosyć długo pozycję. O, zobaczcie, KPZ bokiem. Nie, no celowałem tak długo, żeby oddać pewny strzał. I to jeszcze weszło za zero. Naprawdę. What? Oni mają 4 czołgi, mamy 2 tepeki. Powiem wam tak, robi się niebezpiecznie. 5 czołgów plus TV-pek na strzał. Czy ja powinienem im tu pomagać? No, nie wiem. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kurczę. Chciałbym im jakoś pomóc, ale jednocześnie chciałbym mieć możliwość powrotu. Dobra, jest tu. Może bez spota będę strzelić. 550, ale polosowało fajnie. Jestem bez spota. Natomiast zobaczcie, że nasze tepeki już ledwo zipią. I teraz akurat mi zasłania ten tepek przestrzał. Nie chcę cię blokować, kolego. KPZ się pojawi. Dostał. Znowu w gąskę. Super. MKPZ, KPZ mocno obity. To jest pozytywny news. Super, wchodzi. Jeszcze nasz tepek żyje, chociaż dobra, już jeden nie żyje. Dobra, ten tepek padnie. Nie jesteśmy w stanie go uratować. Chociaż nieważne, co bym tutaj robił, to i tak on niestety zginie.
I teraz jest moment dla nas, żeby się wycofać. Myślę, że to wyszło naprawdę sensownie, bo spłacałem to, że oni tam giną i ciągle jestem w grze. Ciągle jestem w grze i mogę wrócić się na naszą bazę, zabezpieczyć flankę. Zobaczcie, że prawa strona dosyć dobrze funkcjonuje. Pytanie, czy oni będą chcieli jechać dalej. Czy oni nie będą chcieli się wrócić. Z tego, na to wygląda, to typ podjeżdża. A 50 nie wiadomo. Typ dostał gonga za 1000. Uważam, że mamy tu na tyle dobre czołgi, jak Panzer Grill FV, że te trzy niszczyciele zabezpieczą tę flankę na luzie. Z palcem sami wiecie gdzie. A ja mógłbym bardziej pomóc ze szturmem na ich bazę. I tu na przykład podjechać gdzieś wyżej, powalczyć z tymi niszczycielami. Myślę, że stamtąd teraz dużo damage'a nie zrobię, chociaż ta Godzilla zachęca. Ta Godzilla przejeżdżająca zachęca, ale już jest znowu obita. A 50 jednak podjechała, a sądziłem, że 50 może się wrócić. To są takie dywagacje, których do końca sami nie wiemy. Dobra, grill. Trzeba dobić grilla. Okej. Ważne, że nie zostałem zaświecony. Manticora. Jest i lodówka. Nie przebiłem lodówki. <laughs> No dobra, TVP Manti. Lodówka jeszcze ładuje. Załaduje HK. Manticora padła. Więc spróbuję przejechać tak o. Lodówka tu... No właśnie, jest lodówka. Nie weszło. Lodówka ma jakieś mocne zabezpieczenie. To się okaże. Nasi wygrali z Foszem, więc tam aż tak nie jestem potrzebny. No dobra, ciekawe, czy mnie trafi we własa, bo przebija jakoś spektakularnie. Ja nie przebijam lodówki. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Znowu nie przebijam lodówki, chyba za wysoko. Ale cały czas czekamy. Nasza batczatynka wjedzie chyba. O, ona strzeliła w ogóle w most chyba, więc nasza batczatynka może przebić lodówkę. Niczym taki shotgun gościu wjechał i rozwalił lodóweczkę. A 50 się cofnęła, po mojej lewej będą 3 one-shoty. I z czwarty dobrze się trzyma, 4400 przewagi ciągle, u mnie full HP, więc nic nie pozostało innego jak tylko wjechać i porozwalać te czołgi, podokańczać fragi. Typek, TVP-ek.
Powinny paść moim łupem. Chociaż typek cały czas podjeżdża, nie wiem, czy to mu będzie na rękę, na pewno nie. Gdzie jest TVP? To jest pytanie. Gdzie jesteś, kolego w TVP-ku? Nie wiem, ten typ w ogóle się nie chce zatrzymać. On cały czas ucieka ode mnie. Chyba nieświadomie. Jeszcze go staranował Godzilla. TVP będzie tu? No nie wiem, czy tu będzie. Myślę, że bardziej na linii K, ale spróbujemy, zobaczymy, zaufamy komuś, kto coś tutaj zaznaczył znacznik. Że niby TVP... A, zobaczcie, TVP się... Skąd on wiedział, że TVP się tak cofnął? To jest pytanie. Czy wyczucie? Czy może, nie wiem, to jakiś streamer? Czy co? Kurczę, znowu jest ten niedosyt, bo tutaj zachowałem te hapeki i jest, można powiedzieć, zachowałem do kolejnej bitwy, bo nie wykorzystałem ich, ale grałem dosyć ostrożnie, przytomnie, nie jestem jakoś zły na tę bitwę, bo myślałem, że będzie większy potencjał ogólnie, ale dobra, na pewno ciągle mam taki niedosyt, tak jakbym taki nienajedzony był, jak gram tym UDS-em i chyba czekamy na ostatnią bitwę, bo nie wiem, czy ja tu zdążę dojechać, bo spodziewałem się, że ona jest na K4. No właśnie, starta. No i już jej nie ma. Bardzo dobra mapa na UDS-a, bo to El Haluf. Bardzo dobre losowanie, bo to są ósme tiery. Tylko minusem są dwie artylerie plus dwa lighty, ale jedziemy na miejscówkę. Po drugiej stronie BZ, AMX-30B, u nas Centek, T57. Dobra, myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie bardzo dobrze. Jestem takiej myśli. Batchat na spocie, może uda się go strzelić na początek. Dwa lighty na spocie, więc nikt mnie tu nie powinien zaświecić, dlatego tak pewnie się wychylam i strzelam, przebijam. 442, elegancja Francja. Jedziemy dalej. Znowu, mogę nawet tak skrócić, bo nie spodziewam się żadnego meda tu w tej pozycji. Z racji tego, że dwa lekkie są wykryte, to tak skracam i dzięki temu mam bicie znowu na Batchata, wieża. No i mamy Batchata sfragowanego, 155 uszkodzeń, ale mam spota, więc teraz uwaga, czy nie zbiorę? Dobra, nie zbiorę. Jestem w miarę bezpieczny, jeszcze strzał taki, powiedzmy, rozpaczy LCK. Nie będę tam snajpić z takiej odległości w LCK, bo to raczej niczym dobrym się nie skończy. A tak to powinienem szybciutko zajmować tę pozycję i stąd oddawać strzały na czołgi, które przejeżdżają dalej. Na razie nikogo nie widzę. Zobaczymy też, czy ktoś tu jest wychylony. Jest K91. A i próbowałem gdzieś po wieży, nie udało się. E75 czy będzie przejeżdżać? Nie, nie będzie chyba przejeżdżać. Nasza T57 ma zniszczoną gąskę. Nie przebijam K91. Jakbym załadował złoto, to myślę, że po wieży by to weszło. AMX-30B. Tutaj też jest. Próbujemy. O lala. Jest BZ, dostała dolną płytę.
Dobra, czy BZ znowu? Może. Ajajaj, brakowało kątu, BZ wcelowana. Dobra, ja powinienem przestawić się na miejscówkę, gdzie byłem na początku. Znaczy byłem na początku, gdzie docelowo chciałem grać, czyli oczywiście tutaj. Jest Gowika, jest BZ. Minusem na pewno jest artyleria. Aj, nie trafiłem idealnie we włas. Minusem jest to, że artyleria może do mnie strzelać, ale zobaczcie, jak ładnie. Ja mogę się tu wychylać na wieżę, tylko i wyłącznie muszę przebijać. A Kilany pod takim kątem nie przebiłem. Jest to BZ, AMX się odbił. Wiecie co, załaduję złoto, no to K91 na Kilanę, żeby mieć spokój, że tak powiem. 450, no to jest coś wspaniałego. I będziemy sobie mogli tak pracować ciągle, tylko że z tyłu głowy cały czas trzeba uważać na artylerię, która może nas tu mocno powkurzać. Pierwszy strzał od arty wylądował na moim czołgu. Jedzie E75, może nawet zdąży przed... Tak, zdąży na pewno. E75 nie przejedzie tędy. Dobra, teraz próba wychylenia się na Kilanę. Nie przebijam pod takim kątem Kilany, to ciekawe. Jednak trochę tego pancerza ma, kąt niewygodny, ale... Dobra, teraz to wejdzie na pewno. Bardziej po dachu, AMX się znowu odbija. I wyobraźcie sobie, jakie życie byłoby piękne, gdyby nie ta wścibska artyleria. Co? Nie! Za 1000! Poważnie! Ja już chciałem powiedzieć, że jeden strzał do arty i już tu nie będę grać i wracam na inną lokalizację. Chodziło mi oczywiście tutaj. No ale to jest przesada. To jest przesada. Zebrać za 1000 od arty 9 tieru. <laughs> Dobra. Podjeżdżamy. BZ strzeliła. Niestety, ale arta tutaj też będzie miała wrzutę. Plus jeszcze jakieś niszczyciele. Więc może przestawię się do prawej, T95, nie? Okej, w sumie nie mają za bardzo niszczycieli, które by tutaj... Okej, to musi być strzał na ślepo. Ona stoi tu. Dostała. Dostała. GW Tiger dostał. Pytanie, czy się przestawiła ta arta, czy nie? Dobra, przestawiła się. Pierwszy strzał siadł na pewno. Patriot strzela. On strzela w ogóle z hajków chyba. Dobra, dostanie. Niestety, ale arta może się tu wcelować. Jeżeli znowu mnie tak przebije, to jest koniec, ale ja jeszcze zdążyłem strzelić Patriota. Dobrze, przyklejamy się do lewej strony tych skał.
No i znowu Arta strzeliła, nie zdążyłem strzelić w Emila. Ogłuszony jestem, GW Tiger. Okej, AX30 się cofnął, 9 do 3, pewna bitwa. Powinno to być na luzie wygrane, ale po prostu trzeba dograć. Trzeba dograć do samego końca. Jeszcze w tych końcówkach można troszeczkę porobić i poprawić wynik. Pytanie, czy T95 będzie tutaj, czy już się gdzieś cofnęło. Spodziewam się, że gościu powinien się cofnąć ten T95. O, jest Arta, czyli Arta nie dostała. Czyli kto dostał? Czy może Arta dostała za 0? Kilka pytań, ma odpowiedzi, może... O, jest SKPTK, dobra, dostanie ode mnie cyk. Jeszcze asysta gratis. Co ciekawe, SKPTK mnie nie wykryło, nadal nie wiemy, gdzie jest T95. Ja mam spota na 50 metrów, tak, okej, T95 jest tam. Pytanie, co z K91. No już wszystko wiemy w tym momencie. Ulala, to weszło za 500. Jest Arta, która tam strzela. Dobra, podjeżdżamy. Może jeszcze jakiś strzał w Artę siądzie. K91 pewnie się będzie wychylać. Aj, nie udało się. Dobra, ale jedziemy. Teoretycznie jestem na dwa strzały. Ok, K91 już nie ma. Zostaje T95 plus artyleria. Na T95 nie zdążę, chociaż było bokiem. Ale asysta doleciała i uwaga, uwaga, czy zdążę? Czy arta będzie może na strzał? Bo może mi nie polosowało jakoś? Okej, nie, arta na fullu, więc... Dobra, dobiłem. Ciekawi mnie, co się stało z tym moim strzałem. Czy to był jakiś strzał za zero, czy co? Dziękuję wam za odcinek, nie przedłużam, trzymajcie się. UDS, solidne bitwy, wszystkie fajne. I chyba to tyle. To elo.